Dzisiejszy tajemniczy seans to jest wydarzenie, które jest w pewnym sensie naszym drugim pilotażowym wydarzeniem nowego cyklu eventów filmowych, który próbujemy wprowadzić we Wrocławiu wspólnie z kinem Nowe Horyzonty. Chodzi nam o to, żeby kino, a właściwie filmy wychodziły poza salę kinową i wciągały do zabawy widzów na terenie całego kina i wokół niego. Mają to być interaktywne wydarzenia, w jakiś sposób fabularne, nawiązujące do danych filmów, będące specjalną gratką dla fanów, tak jak dzisiaj dla fanów Star Wars. Cała przygoda rozpoczyna się w momencie, kiedy widz wchodzi do kina, pokazuje nam bilet, dostaje jedną z kart, kartę Rebelii, kartę Jedi bądź kartę Imperium. Każda karta upoważnia go do wzięcia udziału w kilku zadaniach, które prowadzą do jakiegoś rozwią- mini rozwiązania fabularnego i dają jednocześnie pieczątkę, która uprawnia go do losowania później nagród. Współpracujemy z fantastycznymi partnerami, z wrocławskim fanklubem Gwiezdnych Wojen, z Imperium Mocy, z Bastionem polskich fanów Star Wars. Jest tych organizacji naprawdę sporo i ludzi, którzy się zaangażowali. Ich cosplaye są po prostu fantastyczne. Ten R dwa D dwa, który tu jeździ, robi niesamowite wrażenie. Stroje, make-upy, wszystko jest tak naprawdę no, tip-top. Dlatego to oni tak naprawdę tworzą atmosferę tego wydarzenia. Przed samym filmem pojedynek na miecze świetlne zobaczymy tutaj w wykonaniu tych fantastycznych szermierzy, rycerzy Jedi i Kylo Rena, czyli głównej, głównego czarnego charakteru w nowej części. Zobaczymy mały pokaz tego, jak walczą Jedi z Sithami. Także mam nadzieję, że będzie to na pewno nie lada atrakcja. Oprócz tego oczywiście mamy stanowisko z grami planszowymi, możliwości zrobienia sobie zdjęć, porozmawiania z fanami, e, którzy bardzo, bardzo, jak widać, są tej idei Gwiezdnych Wojen oddani.
Jak wrażenia po seansie?
Jak zawsze po Gwiezdnych Wojnach, jak najlepsze. Film jeden chyba z najlepszych, po Imperium kontratakuje, a co będzie dalej, zobaczymy.
No super, ja uważam, że końcówka dla mnie była lekko niewyraźna, ale...
Za bardzo romantycznie i czasami no, no.
Ta jest romantyczna? Nie, ta nie była romantyczna, ta była bardziej spokojna, taka, z takim poczuciem rozwagi.
Bardzo śmiesznie, to były najśmieszniejsze Gwiezdne Wojny, jakie widziałam do tej pory.
E, świetnie, naprawdę jestem generalnie pozytywnie zaskoczona. Realizacja była świetna i muszę powiedzieć tyle, że J J Abrams naprawdę się spisał, bo widać jego tak charakterystyczne zagrywki, ale generalnie całość naprawdę cudownie zrealizowana. No i oczywiście jest niedokończony wątek. Nie będę mówiła jaki tym, którzy, którzy nie widzieli.
Jest to zupełnie inny typ filmów, do których niż byliśmy przyzwyczajeni, więc na, Z jednej strony stara trylogia, z drugiej strony no efekty. To są Gwiezdne Wojny, było nie było. Mówię, kolejna dekada, kolejna trylogia, no coś, coś nowego, coś świeżego, coś starego, coś nowego, także super.